Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.
Ceny mieszkań będą rosły. Ceny mieszkań będą spadały. To już szczyt. Ta bańka niedługo pęknie. Czy też słyszycie takie głosy? Raz z jednej, raz z drugiej strony? Zapewne tak. I te głosy teraz, powiedziałbym, że się radykalizują, a my w dzisiejszym odcinku postaramy się wziąć na tapet z argumenty jednej i drugiej strony, no i zobaczyć, która ze stron ma więcej sensownych, solidnych argumentów i który ze scenariuszy jest bardziej prawdopodobny. Piotr Ochnio, Kawa z Agentem, witam serdecznie. Zaczynamy ten odcinek, ale wszystkich, którzy jeszcze nie subskrybują naszego kanału, proszę o łapkę w górę i subskrypcję, bo ostatnio algorytmy nam troszeczkę przysiadły, a przed nami seria ciekawych odcinków z dużą bazą danych, które mogą pomóc w podjęciu decyzji, czy to choćby dobry moment na zakup nieruchomości. Postaram się dzisiaj z Wami omówić kilka czynników, które wpływają na rynek nieruchomości i które mogą mieć krótkofalowy lub długofalowy wpływ na taki wzrost cen lub spadek cen. I zaczniemy sobie od czegoś, co jest dosyć przewidywalne, a więc od przyrostu naturalnego i demografii. To jest jeden z koronnych argumentów ludzi, którzy mówią, że ta bańka niedługo pęknie i że no nie może być przecież tak, że coraz więcej jest mieszkań, bo cały czas się przecież budują i te stare no, w takim szybkim tempie nie ubywają. Ludzi jest coraz mniej, więc pytanie, co się może stać, jeżeli rozpatrujemy tylko ten jeden argument, no to wiadomo, że tutaj te osoby mają rację i że tutaj patrząc tylko na demografię, ceny nieruchomości w przyszłości w Polsce powinny spaść. I to mówimy już o tej bliskiej przyszłości, ale te, jeżeli spojrzymy sobie dalej jeszcze w, o pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat do przodu, no to widzimy, że Polaków może być o kilka milionów mniej. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku to może być nawet kilkanaście milionów mniej Polaków, a więc co wtedy stanie się z tymi wszystkimi nieruchomościami, które dzisiaj są zamieszkane? Tutaj ten argument zdecydowanie daje siłę tym, którzy mówią, że ceny nieruchomości skazane są na spadki. Ale no, ten argument nie jest jedynym argumentem i dlatego przechodzimy sobie do drugiej, do oceny drugiego argumentu, który równoważy w jakiś sposób ten argument, a więc migracja i napływ ludności. Tak było na Zachodzie, tak już jest w Polsce i tak prawdopodobnie w Polsce będzie, że rynek pracy powinien się zapełnić, jeżeli nie Polakami, którzy się rodzą, a to ustaliliśmy już, że się nie dzieje i nie ma na to pomysłu, bo tak po prostu jest, że społeczeństwa rozwijające się, ta demografia spada i to jest właściwie chyba nie ma takiego kraju na świecie, w którym byłoby inaczej. No to musimy jakoś zapełnić rynek pracy, musimy zapełnić tą lukę demograficzną. No i jak historia pokazuje, wszystkie kraje mają na to w sumie jeden pomysł, chociaż realizowany różnie – migracja. Ocenimy sobie więc, jak ta migracja może w przyszłości wyglądać. Tutaj oczywiście może się dużo zmienić, no bo sytuacja będzie też kształtowała się w zależności od geopolityki, a ta, jak wiemy, w naszym regionie jest dosyć gorąca.
I natomiast jeżeli ocenimy sobie to w miarę, tak powiedziałbym, na dzisiejszych faktach, no to Polska jest bardzo ciekawym krajem, jeżeli chodzi o kierunek migracyjny. No i z kilku powodów. Po pierwsze, sytuacja za naszą wschodnią granicą sprawia, że nasi sąsiedzi chętnie osiedlają się w Polsce, widząc w Polsce bardzo stabilny kraj, kraj, w który jest w miarę bezpieczny, chociaż no, jest krajem przyfrontowym, technicznie rzecz biorąc. Natomiast nadal jest bardzo bezpieczny i wydaje mi się, że mimo pewnych znaków zapytania, jak to się dalej rozwinie, no to mimo wszystko jednak większość osób myśli sobie, że to raczej mało realny scenariusz, żeby w Polska też została ogarnięta tym szałem wojennym. No i tutaj wydaje mi się, że migranci ze wschodu to będzie cały czas bardzo mocny punkt wzrostowy, jeżeli chodzi o ceny nieruchomości. I to troszeczkę niezależnie od tego, jak potoczy się sytuacja w samej Ukrainie. Dlatego, że no ile na początku, tuż po wybuchu całej sytuacji, jak robiliśmy statystyki, no to była taka informacja płynąca zwrotna, że większość tych ludzi, którzy osiedlili się w Polsce, planuje powrócić. Im więcej czasu upływa, tym ta liczba osób tych spada, a więc coraz mniej osób planuje po zakończeniu potencjalnym konfliktu wrócić z powrotem do Ukrainy i tam już zostać. Już te osoby po pierwsze wiążą swoją przyszłość z Polską, ale po drugie już planują ściąganie rodzin i planowanie biznesów, życia, a więc nieruchomości tutaj z powodów migracyjnych, z samego tylko tu osiedlania się osób z Ukrainy, mają trend wzrostowy. Białoruś również nie wydaje się rewelacyjnym miejscem do życia i ponieważ do Białorusi mamy blisko, to Białorusini również bardzo chętnie się u nas osiedlają, a na ulicach dużych miast w Polsce i w sumie już nie tylko dużych, widzimy także coraz więcej Azjatów. Ta demografia w Azji i w Afryce skokowo rośnie, no i te osoby bardzo chętnie wyjeżdżają, o ile tylko mogą, i Polska dla takich osób jest bardzo ciekawym krajem, zarówno dla rynków azjatyckich, jak i dla przybyszów z Afryki. No i tutaj, jeżeli miałbym ocenić pod kątem tego, jak będzie zachowywał się rynek nieruchomości pod kątem migracji, to tutaj zdecydowanie ma potencjał wzrostowy, bo ci wszyscy ludzie muszą gdzieś mieszkać, czy to kupując nieruchomości, czy wynajmując, ale muszą też je od kogoś wynająć, a więc inwestorzy w takiej sytuacji będą chętniej kupować nieruchomości pod wynajem. Kolejny czynnik, czy ocenimy sobie to wzrostowo, zdolność kredytowa i stopy procentowe. No i tutaj to, co hamowało przez wiele miesięcy, lat Polaków, osoby żyjące w Polsce, przed kupnem nieruchomości aktualnie zaczyna się zmieniać. Mamy taką sytuację, że jesteśmy teraz październik, listopad, po czwartym, czwartej już obniżce stóp procentowych, a więc o kredyt jest łatwiej, kredyt jest tańszy, ludzie mają wyższą zdolność kredytową. Także gdybyśmy rozpatrywali tylko ten czynnik, to widzimy, że tutaj znowu jest tendencja wzrostowa, dlatego że po prostu można kupić więcej. Kolejnym czynnikiem, który sobie ocenimy, to jest rynek pracy oraz kondycja gospodarki. I wskaźniki dzisiaj mówią o tym, że rynek pracy jest na niezłym poziomie, bezrobocie jest naprawdę niskie, a gospodarka naprawdę ma niezły potencjał wzrostowy i dane historyczne pokazują, że cały czas Polska rozwija się i ten wzrost P K B jest większy niż w innych regionach Europy. Ale tutaj to dane swoją drogą, a odczucia, nastroje i przyszłość swoją drogą. Wiele lat już na wysokich stopach procentowych nieco, powiedziałbym kolokwialnie, zajechały gospodarkę i na rynku pracy aktualnie zaczyna być troszeczkę bardziej rynek pracodawcy, a nie pracownika i widzimy, że te nastroje idą w tym kierunku. I twarde dane i statystyczne dane historyczne raczej pokazałyby, że to też jest trend wzrostowy, ale ja osobiście oceniam ten trend jako spadkowy. Mimo że to jest bardziej takie moje przeświadczenie niż twarde dane historyczne, ale wydaje mi się, że wielu z Was również ma takie odczucia. Dajcie znać w komentarzu, czy widzicie pewne obawy, mniej optymizmu na rynku oraz większą ostrożność zakupową. Ja osobiście to widzę. W statystykach też w sumie można to odnotować ze względu na to, że mamy naprawdę sporą liczbę ofert na portalach nieruchomościowych, coś, czego przez ostatnie lata nie byliśmy zwykli obserwować, bo po prostu te mieszkania schodziły dosyć szybko, szczególnie w czasach programów kredytowych. Tam widzieliśmy, że tych nieruchomości brakuje, a teraz jest od jakiegoś czasu ich już całkiem sporo i mimo że stopy procentowe spadają, to wcale drastycznie ich nie ubywa. Kolejny element, który sobie ocenimy, to zielone technologie i koszty budowy. Mamy tutaj czynnik, który raczej powinien powodować wzrost cen nieruchomości, ale musimy nałożyć sobie na to pewien filtr, ponieważ jeżeli chodzi o zielone technologie, one powiększają koszt wybudowania takiej nieruchomości. Koszt materiałów budowlanych również raczej wzrasta ze względu przez ogólny wzrost cen, przez inflację. No i gdybyśmy sobie wzięli tylko ten czynnik pod uwagę, no to raczej byśmy znowu dodali plusik przy potencjale wzrostowym nieruchomości, ale tutaj deweloperzy, którzy budują za kredyty, myślę, że będą w stanie poobniżać swoje marże ze względu na to, że po prostu gonią ich odsetki. No i tutaj wydaje mi się, że ten czynnik wyrówna, zbilansuje wzrost kosztów budowy, ponieważ deweloperzy, szczerze mówiąc, według mnie i wydaje mi się, że <laughs> według większości ludzi, może oprócz samych deweloperów, mają troszeczkę z czego zdjąć, jeżeli chodzi o te marże. Kolejna rzecz, no to jeszcze wrócimy do tej geopolityki i bezpieczeństwa regionu. No bo z jednej strony to faktycznie osoby zza wschodniej naszej granicy przyjeżdżają do nas oraz osiedlają się u nas, ale jeżeli chodzi o kraj przyfrontowy, no to dla takich, dla Amerykanów na przykład, dla osób, które nie do końca rozumieją taką specyfikę naszego regionu, nie czują takiego, nie, nie są tutaj na co dzień w Polsce, no to patrzą po prostu na mapę, no i widzą, że jesteśmy bardzo blisko konfliktu. No i inwestowanie w kraju przyfrontowym już nie jest takie atrakcyjne, no bo jest jeszcze kilka miejsc na ziemi, które mogą charakteryzować się nieco mniejszym ryzykiem. I teraz sama geopolityka, powiedziałbym, że ma dwojaki i równoważący się wpływ na rynek, a więc z jednej strony jest to taka sytuacja, że osoby przyjeżdżają do nas, migranci przyjeżdżają do nas z bardziej niespokojnych terenów, ale z drugiej strony fundusze inwestycyjne mogą dzisiaj wybrać inne, bardziej bezpieczne dla siebie regiony. Jednocześnie, kiedy sytuacja konfliktu się zakończy, może się to odwrócić. No i wtedy fundusze inwestycyjne bardzo chętnie mogą wrócić do Polski, natomiast jeżeli chodzi o migrantów, część z nich może odpłynąć, szczególnie ta część właśnie naszych sąsiadów, którzy przyjechali do nas, chociaż tak jak sobie wcześniej rozmawialiśmy, raczej może to nie być wysoki procent. W obecnych statystykach mówi się bardziej tutaj o dwudziestu do trzydziestu procent niż powyżej pięćdziesięciu procent, a więc to może nie mieć aż tak dużego wpływu na ceny nieruchomości. Co mamy dalej? Dostępność mieszkań, ilość nowej podaży. No i tutaj znowu mamy sytuację dosyć złożoną, dlatego że to, co sobie powiedzieliśmy, że liczba nieruchomości na portalach rośnie, to prawda i to jest, jest twarda statystyka, ale ze względu na to, że ciężej jest o sprzedaż mieszkań w ostatnim roku i nie zapowiada się, żeby aktualnie chociażby spadające stopy procentowe odwróciły tę sytuację, to liczba nowych budów się zmniejsza. I teraz, jeżeli patrzymy sobie w przyszłość, to raczej bym tutaj przewidywał, że ten czynnik, jeżeli chodzi o dostępność mieszkań, będzie powodował wzrost cen nieruchomości niż ich spadek. Kolejna, myślę, że istotna sprawa to jest alternatywne formy inwestowania pieniędzy. Aktualnie stopy procentowe spadają i tutaj, jeżeli chodzi o kredyty, sprawia, że te kredyty są tańsze, ale osoby, które mają już oszczędności, to w, w ostatnich czasach miały dosyć prosto je zainwestować w bezpieczne formy, nie wymagające tak poważnych decyzji jak zakup nieruchomości. Na przykład obligacje skarbowe, na przykład lokata bankowa, Zarówno na jednym i drugim można było zobaczyć dwucyfrowe wzrosty, szczególnie na obligacjach Skarbu Państwa indeksowanych inflacją, a na lokatach często były to oprocentowania wynoszące około siedem do ośmiu procent, czyli dla kogoś, kto ma kilkaset tysięcy czy miliony nawet, to jest całkiem atrakcyjna forma, dlatego że no, odsetki spływają, ta wartość pieniądza w czasie w miarę się utrzymuje, w miarę się chroni przed tą inflacją, a jednocześnie nie niesie ze sobą pewnych ryzyk, które, które niosą nieruchomości. Ale kiedy stopy procentowe spadają, to lokaty również spadają, obligacje indeksowane inflacją, również ich oprocentowanie spada. No i teraz takie osoby, które były przyzwyczajone, że na ich kontach pojawiało się kilkadziesiąt czy nawet kilkaset tysięcy odsetek, aktualnie będą na pewno zastanawiały się, czy nie ma lepszych form inwestowania, a nieruchomości to nadal jest jedna z bezpieczniejszych form inwestowania środków i jedna z bardziej zrozumiałych dla Polaków form inwestowania środków. Więc pieniądze, które odpłyną z kont bankowych, w dużej mierze trafią na rynek nieruchomości. I tutaj myślę, że to znowu jest argument za wzrostem cen nieruchomości niż sytuacją odwrotną. Kolejnym aspektem, który sobie ocenimy, to są regulacje prawne oraz bardziej, coraz bardziej skomplikowana sytuacja prawna dla zarówno inwestorów prywatnych, jak i deweloperów. Mamy już w przyszłym roku wejście przepisów o miejscowych planach zagospodarowania, a więc terenów w ogóle do budowy będzie mniej, bo już nie tak łatwo będzie zakupić sobie nieruchomość, która była nieruchomością rolną i wybudować na niej dom. Tak samo jeżeli chodzi o deweloperów, mają nowe ograniczenia, nowa ustawa deweloperska, nowe wymogi dotyczące chociażby zielonej energii, ale także niebawem też wymogi, które wejdą dotyczące bezpieczeństwa, bo nie wiem, czy o tym już słyszeliście, ale niebawem nieruchomości nowo budowane w Polsce będą musiały też posiadać coś na, na kształt bunkrów, na kształt takich bezpiecznych miejsc, które będą pełniły dodatkowe funkcje. I to po pierwsze zwiększy koszt samej budowy, jak i też utrudnia start mini deweloperom czy inwestorom prywatnym, ponieważ zwiększa to po prostu koszt oraz zawiłość przepisów, w których trzeba się poruszać. Teraz to już staje się coraz trudniejsze. Już osoba, która, nie wiem, wcześniej zajmowała się zupełnie czymś innym, zebrała trochę kapitału i chce budować. No, wcześniej było to prostsze, po prostu budowała troszeczkę tak, jak się buduje dom, a teraz aktualnie musi się wpasować w wiele przepisów. Ja obserwuję to na co dzień w swojej pracy, gdzie deweloperzy, którzy już coś budowali, cały czas budują, powoli zaczynają zderzać się ze ścianą przepisów i regulacji prawnych, no i po prostu nie nadążają z aktualizacją tych wszystkich rzeczy, z implementacją tego w swoich firmach. Ten czynnik uważam znowu za czynnik, który wpłynie na wzrost cen nieruchomości bardziej niż na ich spadek. I kolejną, kolejnym aspektem, który sobie ocenimy, to są programy mieszkaniowe oraz programy rządowe. Tutaj mamy dwa typy programów. Jedne programy to są programy wspierające kupujących i tych programów od jakiegoś czasu brak. Po bezpiecznym kredycie dwa procent takie programy już się nie pojawiły, chociaż wielokrotnie były forsowane przez wiele osób z rządu, czy też może jakieś lobby, czy deweloperskie, czy bankowe. Natomiast finalnie nastroje były tak negatywne, jeżeli chodzi o odczucia tego programu na start, że to wszystko zostało wygaszone. Nie ma aktualnie żadnego programu. Co więcej, nie ma żadnego programu planowanego i wydaje mi się, że to by wpłynęło dosyć neutralnie na rynek, dlatego że ten rynek, powiedziałbym, złapałby taką stabilność i równowagę, co oceniam w ogóle bardzo dobrze. Natomiast aktualnie też ma być troszeczkę większy nacisk położony na takie budownictwo społeczne, socjalne, co też będzie ułatwiało nabycie nieruchomości lub zamieszkanie w nieruchomości osobom o mniej zasobnych portfelach, czyli osobom, które po prostu potrzebują takiego wsparcia, które nie mają tak dobrej sytuacji ekonomicznej. I tutaj, ponieważ to budownictwo socjalne jest dosyć mocnym punktem programu zarówno w tym rządzie, jak i zapewne w kolejnym rządzie, jakkolwiek, jakikolwiek on by nie był, wydaje mi się, że to może mieć wpływ nieco spadkowy, dlaczego jednak sporo tych osób, jeżeli te programy by się powiodły, czego myślę, że wszyscy sobie życzymy, ale historia pokazuje, że to nie jest takie proste i że większość programów budownictwa społecznego, socjalnego po prostu kończyła się fiaskiem. W każdym razie, gdyby jednak te programy weszły w życie i gdyby ten dosyć duży budżet, który jest przewidziany na te programy, poskutkował pozytywnie, to tutaj sporo osób odpłynęłoby z tego komercyjnego rynku, czy wynajmu, czy zakupu nieruchomości, no i zamieszkałoby w takim budownictwie socjalnym i tą, ten aspekt oceniam jako aspekt, który może wpłynąć na spadek cen nieruchomości. Na koniec tego podsumowania dam taki przykład, który nie jest oczywisty i który może wręcz pokazać, że obie strony mają rację. I zarówno osoby, które mówią, że nieruchomości będą taniały, mają rację, jak i osoby, które mówią, że nieruchomości na pewno zdrożeją, też mogą mieć rację. Myślę tutaj o czymś takim jak takie rozwarstwienie. Coś podobnego, co obserwujemy w sytuacji ekonomicznej Polaków. Widzimy, że coraz więcej osób jest na skraju jakiegoś może ubóstwa, biedy, ale coraz więcej osób też po prostu ocieka pieniędzmi i ma potężne biznesy, potężne środki do zainwestowania. Podobnie może być troszeczkę z rynkiem nieruchomości i może nastąpić pewne rozwarstwienie, ponieważ starzejące się mamy nie tylko społeczeństwo, ale starzejące mamy się również nieruchomości. Może się okazać, że nowe nieruchomości ze świetnymi nowymi rozwiązaniami, ze smart home'em, z ekologicznymi rozwiązaniami, z jakimiś domami pasywnymi mogą osiągać nowe progi cenowe, takie, które nie, nie były jeszcze nigdy widziane na polskim rynku. Już mówi się tutaj na przykład w Warszawie o osiedlu budowanym przez Roberta Lewandowskiego, które ma kosztować sto tysięcy z metra, coś totalnie abstrakcja jeszcze kilka lat temu. Natomiast teraz pięćdziesiąt tysięcy z metra to już jest w wielu miejscach norma, jeżeli chodzi o takie apartamenty luksusowe, premium, takie no, z najwyższej półki w przenośni i nie tylko w przenośni, bo mówimy tutaj o wysokich na przykład apartamentowcach, wieżowcach mających po kilkadziesiąt pięter, takich jak na przykład Złota czterdzieści cztery czy na Emilii Plater w Warszawie, budynek Cosmopolitan. Tamte nieruchomości już kosztują po pięćdziesiąt tysięcy z metra i więcej, ale może to się troszeczkę rozlać, bo coraz więcej jest tej takiej klasy średniej plus, tak bym to ujął, która ma po prostu dosyć stabilną sytuację finansową, no i dobre perspektywy przed sobą. Też sporo osób z zagranicy o zasobniejszych portfelach osiedla się w Polsce i tutaj może to być czynnik taki, że wzrosną te nieruchomości z górnej półki i będzie ich coraz więcej, no ale jednocześnie mamy sporo nieruchomości, które po prostu się mocno starzeją. Dużo miast zbudowanych jest na wielkiej płycie, bo no to jest pokłosie tego, że po prostu cała Polska właściwie była odbudowywana po wojnie i ta wielka płyta miała w ogóle przeżyć tylko pięćdziesiąt lat. Okazuje się, że przetrwa dużo, dużo dłużej, ale tamte rozwiązania są takie sobie. Wchodząc na taką klatkę, no nie mamy poczucia luksusu, tylko raczej no właśnie takiego już troszeczkę zużycia materiału i te nieruchomości mogą w drugą stronę, mogą wręcz tanieć i średnia może będzie się zgadzała nieruchomości w danym mieście, ale jeżeli chodzi o już faktyczną, konkretną nieruchomość, może to pójść w tym kierunku, w kierunku rozwarstwienia mocnego cen nieruchomości na takie nieruchomości luksusowe premium, no i na nieruchomości takie po prostu, które no, kupujemy, bo, bo musimy, bo nie ma nic innego w tej cenie, czyli te nieruchomości o słabszym stanie technicznym, lokalizacji, to jest jedna z opcji. Samo rozwarstwienie się cen nieruchomości na tanie i drogie może nie dotyczyć jedynie stanu nieruchomości technicznego, ale może dotyczyć również poszczególnych regionów i miast. Widzimy, że takie miasta z zupełnie inną grawitacją jak Warszawa, a miasta takie jak Małe powiatowe miasta w oddali od wszelkiego rodzaju metropolii polskich, w jakichś dużych, mogą już samo to może mieć znaczący wpływ na rozwarstwienie się cen nieruchomości, ponieważ większość drogich nieruchomości jest drogich dlatego, że w danym mieście, w danym regionie jest po prostu sytuacja dobra, jeżeli chodzi o rynek pracy. A w mniejszych miasteczkach często ten rynek pracy, czy w mniejszych regionach wygląda bardzo niefajnie, a w związku z tym, co mówiłem wcześniej, że ten rynek pracy ma takie nastroje jeszcze raczej idące w gorszą stronę niż jest obecnie, to może się wydarzyć tak, że to rozwarstwienie będzie dotyczyło również regionów, a więc w miastach takich jak Trójmiasto, Zakopane, Wrocław, Kraków, Warszawa, Poznań ceny nieruchomości mogą rosnąć i to w sumie obserwujemy, ale w mniejszych miasteczkach powiatowych ceny nieruchomości mogą spadać. Mi osobiście jest najbliżej do tej ostatniej teorii tezy, że rynek nieruchomości będzie się różnicował, że te ceny będą się rozjeżdżać w podziale na regiony, w podziale na stan nieruchomości, na wiek nieruchomości, na techniczne aspekty nieruchomości i tak widzę aktualnie tą sytuację w przyszłości. Nie widzę tutaj jakichś bardzo solidnych i jedynych słusznych argumentów za spadkiem cen nieruchomości. Również w drugą stronę nie widzę tutaj potencjału wzrostowego, który obserwowaliśmy w ostatnich latach. No, od dwa tysiące siedemnastego roku ceny nieruchomości często podwoiły się i teraz jakoś nie widzę przestrzeni na tego typu wzrosty. I osobiście uważam, że po prostu nieruchomości będą się różnicowały. Jakie jest wasze zdanie? Czy tutaj podzielacie moje, a może którąś z tych bardziej radykalnych opcji, czyli że ceny nieruchomości na pewno będą rosły, na pewno będą spadały? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się już w następnym odcinku. Mówił dla Was Piotr Ochnio. Do zobaczenia, cześć!
Sponsorem audycji jest Costa Agent. Z nami znajdziesz swój wymarzony dom nad Morzem Śródziemnym w Hiszpanii.